Mówiłeś, że nie wiedziesz. Kurwa, ty zamach na mnie dzisiaj chcesz zrobić. Naprawdę.
Cześć, witajcie w kolejnym filmie ze zwiedzania holenderskich skateparków. Dzisiaj jesteśmy na malutkim skateparku, który znajduje się na osiedlu, na którym mieszkam i trochę sobie tu pojeździmy. Ten skatepark bardzo przypomina mi skatepark na Majkowie, z którego nagrywałem już kilka filmików. Tu gdzieś możecie znaleźć link do tamtego filmu. Więc co, zaraz pokażę Wam, jak ten skatepark wygląda i porobimy sobie jakieś sztuczki na nim. Zaczniemy sobie od głównej linii, która się tu znajduje. Jest to w sumie jedyna linia tak naprawdę, ale tak. Na początku mamy tutaj quarterek, dosyć mały, dosyć płaski, ale całkiem przyjemny. Następnie przejeżdżamy sobie tutaj na piramidę z takim grindboxem, która ma w zasadzie wybicie, więc to jest taki jakby jump box, no ale nie jest on zbyt duży. Następnie mamy bank, który jest moim zdaniem chyba najlepszą opcją tutaj, najlepszą przeszkodą. Jest również dosyć wąski, ale jest bardzo przyjemny, bardzo fajne jest tutaj przejście z tego asfaltu. Jest bardzo płynny tutaj, także spoko, na nim sobie na pewno porobimy jakieś sztuczki. I mamy tutaj również takiego spajnika. Jest on oczywiście bardzo malutki, aczkolwiek da się zrobić na nim na pewno jakieś sztuczki. Myślę, że 1.8 lub coś w podobie z niego siądzie. I dalej mamy jeszcze taką rurkę tam dalej, ale z niej chyba korzystać nie będę, ponieważ wiadomo, ja grindować nie potrafię, także na tym akurat jeździć raczej nie będę, przynajmniej na razie. Także zaczniemy sobie chyba od trików na banku, bo jest on tutaj najlepszy, tak jak powiedziałem, więc biorę rower i zaczynamy jeździć. Tak jak powiedziałem, zaczynamy sesyjkę od jazdy na banku. Z początku zrobię sobie sztuczki z foot jam whipami, czyli jakiegoś zwykłego foot jam whipa i opo, downside'a, lecimy. O nie. <laughs> Co za gówno. Git, ten lepszy, to teraz lecimy z jakimiś barspinami. No, spróbujemy jakieś barspiny pokręcić. Jo! Żyjesz?
Tak.
<laughs> Przepraszam.
Ała. <laughs> Moja noga ucierpiała.
Ała. <laughs> O kurde, no jeszcze raz.
Wow! Mówiłeś, że nie wiedziesz. Kurwa. Ała, teraz jeszcze bardziej. Zaraz będziesz się sam nagrywał, bo naprawdę ja tu stąd wyjdę do szpitala prędzej.
Kurwa, ty zamach na mnie dzisiaj chcesz zrobić. Naprawdę. Powiedziałeś, żebym stanęła z boku. Stanęłam z boku, a i tak próbujesz we mnie wjechać. Co jest nie tak?
Dobra, musisz centralnie, nie wiem, obok rampy stanąć, bo masz
No. Może koło rampy tu stanę, to może nie ześlizgniesz się stąd i nie wjedziesz we mnie, bo już trzeci raz we mnie wjechałeś.
Tak. Rampa.
Powiedziałeś, dobra, stań sobie jeszcze z boku, za rampą sobie stanę.
Masz przyciąganie roweru jak.
Tak, no, chyba ciebie.
Dobra, jeszcze raz. Na bęku trochę trików zrobionych, to teraz spróbujemy zrobić coś na tym jumpboxie. Na początku jakieś podstawy i tak dzisiaj taka luźna sesyjka. Jakieś podstawowe triczki robimy, to na początku zrobię 1.8 na półę i fejki tam. Znaczy i half caba w bank, w lądowanie. Lecimy. Widzowie, zrobiłem mały upgrade, naprawdę malutki roweru, zmieniłem pedały. Wcześniej jeździłem na tych plastikowych z dużymi pinami metalowymi. Niestety one tak mocno trzymały nogę, że czasami było to aż niebezpieczne, więc kupiłem sobie z powrotem moje ulubione kolony Fantastic Plastic. Niestety musiałem je zamawiać z zagranicy, bo w Polsce ostatnio w ogóle nie ma za dużo części rowerowych. Jest to dosyć słabe, ale udało się i teraz na przykład nie boję się jeździć bez ochraniaczy, bo jeśli chodzi o mnie, to ja naprawdę wolałbym w ochraniaczach cały czas jeździć, ale czasami mi się po prostu nie chce, bo jestem leniwy. No i z tamtymi pedałami nie było takiej możliwości w ogóle, bo przy każdym spadnięciu nogi to była ona totalnie zjechana, więc powróciłem na pedały plastikowe. Spróbujemy teraz zrobić coś na spajnie. Wydaje mi się, że 1.8 to będzie jedyny trik, który uda mi się tutaj zrobić. Ale nie wiem, może wymyślę jeszcze coś łatwego, bo ten spine jest malutki i ten kąt po prostu jego jest taki trochę dziwny. Rower praktycznie się tam nie mieści, więc jest taki sketchy. Ale popróbujmy coś. 1.8 na pewno siądzie, więc lecimy.
Uhuhu. Także co, szybka sesyjeczka na tym fajnym, malutkim skateparku. I teraz tak, takich skateparków ogólnie tutaj na osiedlu są 3. Dlatego w kolejnych odcinkach przetestujemy również kolejne tamte skateparki, na które oczywiście Was zapraszam. Także zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić nowych filmów. Trzymajcie się, na razie.